Tak, chcemy pokoju, bezpieczeństwa, ale tego pokoju i bezpieczeństwa nie uda się osiągnąć bez codziennego poświęcenia polskich żołnierzy i polskich funkcjonariuszy. A więc przyjechałem do was, moi drodzy żołnierze i funkcjonariusze, po to, aby wyrazić swój wielki szacunek do polskiego munduru, do polskiego żołnierza i do polskiego funkcjonariusza. Nie wyobrażam sobie, jak bardziej w sposób symboliczny, jako zwierzchnik Sił Zbrojnych i prezydent Polski mógłbym wam powiedzieć dziękuję za waszą służbę, niż spędzając właśnie z wami te pierwsze dni wigilijne. Składam wam z głębi serca najlepsze życzenia Bożego Narodzenia i spędzenia Wigilii Bożego Narodzenia wśród swoich przyjaciół, bo jesteście też przyjaciółmi. Myślę sobie, że to symboliczne nakrycie, które poświęcone jest dla przybysza, dla wędrowca w naszych domach, dzisiaj w waszych domach, w domach matek, ojców, synów, braci, będzie miało podwójną symbolikę, bo w waszych domach wasi rodzice, wasze żony, wasi mężowie będą też myśleć o tym, że wy świadomie, kochając ich przecież tak bardzo, myśląc o nich w dniu Wigilii Bożego Narodzenia, wybraliście służbę, misję dla naszego i dla nich także wspólnego bezpieczeństwa i dobra. Za to poświęcenie z głębi serca jako zwierzchnik Sił Zbrojnych wam dziękuję.